Siemanko, ja jestem Jemmis, a dzisiaj chciałem porozmawiać z wami na temat craftu butów pod wszystkie buildy, które krytują w tej grze. I są to buty, które znacznie zwiększają nasz movement speed. I mimo to, że Pjam wiele razy już przedstawiał craft tych butów i tłumaczył, w jaki sposób je robić i pokazywał, że nie jest wcale to aż tak drogie, to nadal pojawiają się z tym trudności oraz wiele pytań. Oczywiście, jeżeli nie chcesz przegapić żadnego materiału, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Zapraszam do materiału. Ok, w takim razie zaczynamy i co na sam początek? Na samym początku musimy przygotować sobie dwie bazy. Pierwsza baza będzie to tak zwana baza do spalenia, czyli w przypadku, gdy będziemy craftować to w grze, to będzie to baza, którą nasz Awakener Orb po prostu spali. I co z tą pierwszą bazą robimy? Ja w tym materiale pokażę Wam na samym początku bazę tailwindową i w jaki sposób uzyskać elevated tailwind. A więc, aby uzyskać elevated tailwind, na samym początku musimy go oczywiście wyaltować. W tym przypadku oczywiście bierzecie sobie alty i spamujecie tak długo, aż traficie T jeden Tailwind. Po prostu jeden modyfikator na butach. Jeżeli traficie dwa, anulujecie, żeby był tylko i wyłącznie jeden modyfikator. Ja oczywiście, przez to, że jest to film, nie będę tego altował, tylko dodam to po prostu z puli modyfikatorów. Ok. W tym momencie mamy już dodany Tailwind. Jaki następny krok? Następnym krokiem jest dokraftowanie z bencha suffixes cannot be changed. I taką bazę butów musimy po prostu zimprintować bestią. W momencie, gdy posiadamy imprint, używamy regala, a następnie reforge'ujemy to physicalem w harveście. Oczywiście regal jest używany dlatego, że niebieskiej bazy, czyli magicznej, nie możemy zreforge'ować żadnym modyfikatorem w harveście. Gdy już mamy bazę złotą, to używamy Reforge Phys. Dzięki kliknięciu Reforge Phys mamy szansę na to, aby uzyskać dodatkowy modyfikator z właśnie Influence'u Huntera. W tym przypadku, gdy już macie dwa modyfikatory, oczywiście pięćdziesiąt pięćdziesiąt Maven Orb, aby uzyskać Elevated Tailwind. Udało się trafić za pierwszym razem, jak oczywiście wszystko na tych filmach, gdzie no jak wiecie, w grze nie dzieje się to tak często, no ale mamy sobie załatwiony Elevated Tailwind. I teraz uwaga, tutaj mały odnośnik a propos robienia Elevated Tailwindu. Jeżeli buty craftujecie w momencie, gdy już imprinty na lidze są drogie, czyli kosztują powyżej jednego Divina, to musicie się zastanowić, czy jest to po prostu tego warte, bo nie zawsze elevatowanie samemu Tailwinda jest po prostu opłacalne. Czasami lepiej jest kupić bazę za dobre pieniądze już zelevatowanego Tailwinda. Ale oczywiście w tym materiale ja chciałem wam pokazać, jak to zrobić, żebyście mieli na uwadze to i nie mieli nigdy problemu, jeżeli takiej bazy nie znajdziecie gotowej. A więc w tym przypadku, jeżeli craftowalibyście te buty oczywiście w grze, to odkładacie je na bok. A ja w ramach używania oczywiście emulatora na Craft of Exile'u klikam sobie w zakładkę Export, generuję datę i kopiuję sobie to do schowka. Kliknę na pewno kilka razy, żeby mieć to skopiowane i oczywiście będzie to w moim schowku do następnych butów.
Więc jeżeli chodzi o robienie tailwindu, jest tak naprawdę tyle. Bardzo prosta sprawa. Przechodzimy do butów numer dwa. A więc mamy tutaj buty drugie i są to buty prawidłowe. Jest to nasza główna baza, czyli pamiętajcie o tym, jest to bardzo ważne. Nawet bym powiedział, że mnóstwo ludzi o tym zapomina, że główną bazę butów, czyli bazę taką, jaką chcecie, powinniście sobie znaleźć właśnie z enchantem. Ze względu na to, że w niektórych buildach enchant strasznie podbija nasze obrażenia, na przykład w single target, ze względu na na przykład enchant Tena. A więc znajdujemy sobie naszą bazę, oczywiście z enchantem, ja go tutaj nie dodam, no bo jest to emulator i tutaj nie możemy tego zrobić. Następnie item level osiemdziesiąt sześć, w poprzedniej bazie tego nie wspomniałem, ale również osiemdziesiąty szósty. I co dalej? Jeżeli chodzi o elevatowanie onslaughtu, bo właśnie tego będziemy tutaj szukać, jest to prosta sprawa, nie musimy robić tego już za pomocą imprintu, ze względu na to, że imprinty są bardzo często drogie, przez oczywiście crafterów. Możemy to zrobić dużo łatwiejszym sposobem, a mianowicie spamowaniem po prostu Reforge Crit. A więc spamujemy Reforge Crit tak długo, aż uzyskamy T jeden Onslaught. Ze względu na to, że gdy spamujemy na bazie Redeemera Reforge Critem, otrzymujemy zawsze Elusive, czyli jest to pewny modyfikator, który przy każdym Reforge'u będzie z nami zawsze i szukamy oczywiście Onslaughtu. Ja oczywiście zrobię wam tutaj cięcie i pokażę wam już w momencie, gdy to trafię. Nie musiałem nawet za bardzo tego ciąć. Po czwartej próbie udało się trafić Onslaught. Ja tylko wspomnę, że to się w grze naprawdę nie dzieje tak często. A więc mamy sobie dwa mody jednego influence'u i pamiętajcie, że to jest bardzo ważne, aby sprawdzać, czy to są na pewno dwa mody, czy nie ma ich trzech czy czterech. Czasami umknie to, ale lepiej poświęcić minutę czy dwie i sprawdzić każdy ten modyfikator. Oczywiście Maven Orb pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jakby inaczej, nie? No pewnie, że trafię. A więc bazy mamy gotowe. Jeżeli oczywiście nie traficie za pierwszym razem, wracacie znowu i spamujecie Reforge Crit tak długo, aż traficie Tier jeden Onslaught i znowu Maven Orb na pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I oczywiście zaznaczę to raz jeszcze, jeżeli chcemy elevatować jakiś modyfikator, czyli podnosić go na tak zwany poziom T zero, to modyfikator, który chcemy podnosić, musi być tier jeden, czyli Onslaught ma dwa tiery, ma tier jeden i tier dwa. Jeżeli użyjemy Maven Orba przy Onslaughcie tier dwa, to on nie stanie się elevated. Jego tier po prostu wskoczy o jeden wyżej. Więc pamiętajcie o tym, żeby modyfikatory do elevatowania zawsze były T jeden. W momencie, gdy mamy gotową bazę Onslaughtu, a wcześniej przygotowaliśmy sobie Tailwind, oczywiście używamy Awakener Orba. W przypadku Craft of Exile'a, tak jak już wcześniej widzieliście, musicie z pierwszego itemu wyeksportować sobie z zakładki właśnie eksport wasze dane. W przypadku gry oczywiście klikacie pierw na bazę tą do spalenia, czyli tą pierwszą, którą robiliśmy, i bazę numer dwa, czyli właśnie tą bazę poprawną, na której jesteśmy teraz. Więc A W Orb, ja sobie tutaj kopiuję, wy przeciągacie oczywiście w grze na item. I teraz uwaga, to tutaj jest ważne, jeżeli chodzi o używanie A W Orba, a więc łączymy ze sobą dwa sufiksy. Będzie to elevated tailwind, elevated onslaught i nasz trzeci sufiks jest totalnie losowy. Nie mamy wpływu na to, czy stanie się i jaki trzeci sufiks otrzymamy. W tym przypadku otrzymaliśmy sobie Dexa.
I jest to w porządku sufiks i nie ma z tym żadnego problemu, aby taki sufiks otrzymać i z takim sufiksem grać. Ale bardzo często będziemy otrzymywać oczywiście dużo wyższe wagi tego sufiksu i najczęściej będą to jakieś tam właśnie stun block recovery i inne tego typu sprawy, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli robicie te buty, to warto jest tą poprawną bazę, na której będziecie kończyć, żeby ona była w jakimś stopniu na bazie evasion. I dlaczego jest to ważne? Dlatego, że tak jak wiecie, ten trzeci sufiks jest losowy, przez co trafienie tutaj z przypadku przez totalne R N G, na przykład supresu, spowoduje to, że te buty będą warte już, myślę, w okolicy nawet stu divine'ów. Przez same sufiksy, ze względu na to, że oczywiście będzie to bardzo rzadkie i ja sam ty-, takich butów skraftowałem, myślę, już dobre kilkadziesiąt i nie trafiłem nigdy tego supresu. Ale w momencie, gdy traficie taki supres, no jest to troszeczkę, można powiedzieć, jackpot. Okej, w przypadku, gdy traficie tak jak ja, czyli jakiś taki sufiks, który jest w porządku, no to będziemy oczywiście craftować te buty dalej. Ale chciałbym jeszcze tutaj zaznaczyć jedną ważną rzecz, to znaczy, co w przypadku, gdy na przykład tego sufiksu by w ogóle nie było. Czyli otrzymalibyśmy buty z dwoma sufiksami, które łączyliśmy i były one pewne, i sufiks otwarty. I teraz uwaga, w momencie, gdy mamy otwarty sufiks, dokraftowujemy tutaj bencha oczywiście, suffixes cannot be changed i przy użyciu Reforge Lightning, ale tylko i wyłącznie Reforge Lightning, żaden inny Reforge, mamy sto procent na to, że do-, otrzymamy Lightning Resa jako trzeci sufiks na losowym oczywiście tierze. I tylko i wyłącznie w przypadku, gdy oczywiście trafiliśmy po A W Orbie Open Suffix. Tak jak widać na tych filmach naprawdę to jest jakiś nieśmieszny żart, że ja trafiam wszystko za pierwszym razem i wszystko na tierach pierwszych. No ale tak jak widać, przy otwartym trzecim sufiksie można użyć Reforge'a. Oczywiście są to dodatkowe koszta, bo musimy użyć dwóch dodatkowych divine'ów, ale no takie buty z T jeden resem, jeżeli uda się trafić, no to jest na pewno super sprawa w niektórych buildach i na pewno nam to pomoże ze skapowaniem resistu. Okej, więc mamy załatwione sufiksy, wytłumaczyłem wam dwa sposoby na to, co zrobić w momencie, gdy ten sufiks już dostaniemy w porządku, albo po prostu jakikolwiek, a co w przypadku, gdy sufiks będzie otwarty. W momencie, gdy mamy już skończone sufiksy, możemy tutaj użyć oczywiście bestii, ja użyję to z bencha, wy używacie matrony, suffixes cannot be changed i co dalej? Dalej używamy Reforge Crit i tutaj uwaga, pamiętajcie o tym, że już w grze nie mamy keepów, więc jeżeli użyjecie Reforge'a, właśnie w tym przypadku kryta, i dostaniecie pewny modyfikator, bo w przypadku reforge'owania krytem zawsze dostaniecie elusive, ale stanie się tak, że dostaniecie dwa dodatkowe prefiksy, to możecie te buty po prostu zniszczyć, możecie je zbrikować. Używamy sobie Reforge Crita, trafiamy Elusive i Manę. Jest to tak naprawdę bardzo niepożądana sytuacja. I ja w tym przypadku miałbym takie buty, jak właśnie tutaj widzicie, czyli dwa Elevated modyfikatory i jakiś na przykład Suppress, czy jakiś bardzo wysoki resist, to nie bawiłbym się pięćdziesiąt pięćdziesiąt na prefiksach, tylko po prostu użyłbym matrony raz jeszcze, czyli dokraftował Suffixes cannot be changed, następnie użył jeszcze raz Reforge Crita. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że wcześniej miałem Elusive oraz Manę. I jeżeli użyłbym na to Ice Link, to miałbym trzydzieści trzy procent szansy na to, że strzelę w manę, w Elusive albo w Benchcraft. Jeżeli trafiłbym w Benchcraft, to mamy tragiczną sytuację, bo mamy manę w butach, której totalnie nie chcemy. Jeżeli trafiłbym w manę, no to oczywiście jackpot, ale nie chcecie tak bardzo losowych sytuacji. Mamy sytuację, gdzie mamy te modyfikatory perfekcyjne, Matrona raz jeszcze, Suffixes cannot be changed i oczywiście Iceling. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, Iceling trafione, bo na tych filmach trafiam oczywiście wszystko za pierwszym razem i w momencie, gdy trafimy sobie już w Benchcraft, a nie w Elusive, to dokraftowujemy manę jako blok. Jakakolwiek oczywiście mana. W momencie, gdy dokraftowaliśmy już manę jako blokada, to unveilujemy i czego my tutaj szukamy? Szukamy oczywiście jakiegokolwiek movement speeda. I jest na to bardzo duża szansa, ale może się stać tak, że tego movement speeda nie dostaniemy. I ja już sam osobiście miałem tak chyba raz czy dwa. Tak jak widać, movement speed onslaughtem. Na rzecz filmu cofnę raz jeszcze i zunveiluję raz jeszcze, żeby zobaczyć, czy trafię na pewno ten movement speed. Tak jak widać, movement speed i cannot be chilled. W momencie, gdy mamy już movement speed z Iceling, to oczywiście ostatnim krokiem będzie tutaj dokraftowanie życia. I pamiętajcie, jest to bardzo ważna rzecz, żeby życie zawsze craftować na sześćdziesiąt dziewięć, bo daje to oczywiście super spike'a. A więc w tym filmie pokazałem wam, jak zrobić buty, buty, tak zwane szybkie buty, pod wszystkie buildy, które krytują. I myślę, że rozwiałem wszelkie wątpliwości, co robić w danej sytuacji, bo wydaje mi się, że opisałem każdą możliwą sytuację, która może się wydarzyć przy craftowaniu tych butów i nie są one absolutnie straszne, a nawet bym powiedział, że jest to bardzo prosty craft. Bo jeżeli zrozumiesz, co na tych butach się dzieje, to nie będzie to dla ciebie żaden problem. I mogłoby się wydawać, że największym R N G jest tutaj używanie A W Orba. Absolutnie nie. Największym R N G i najczęściej zmianą kosztów tych butów jest po prostu trafienie Iceling. I mam nadzieję, że pomogłem Ci zrozumieć craft tych butów w tym materiale. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy. Za dzisiaj Wam dziękuję. Powodzenia w Waszych craftach. Trzymajcie się. Siema.